Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z projektem Denko, jak już pewnie widzicie po tytule. To są moje puste opakowania, najróżniejsze. Będę je teraz po kolei wyciągała i tak w skrócie recenzowała, tak żebyście mogli zobaczyć, co zużyłam, z czego byłam zadowolona, a z czego nie. Ok, no to zaczynam. Trochę mi się już zebrało, trochę się wysypywało, dlatego się zdecydowałam, żeby w końcu nagrać ten filmik. No i może zacznę od szamponu z Pharmaceris. Ten szampon był moim ulubieńcem i nadal jest moim ulubieńcem. Ja bardzo go lubię. Niewielka ilość tego szamponu już wystarczy na to, żeby super się pienił i on bardzo dobrze myje włosy ogólnie. I powiem Wam, że naprawdę byłam z niego bardzo zadowolona i na pewno jeszcze do niego wrócę. Tylko że mam jeszcze zapas szamponów innych i będę musiała najpierw zużyć swój zapas, żeby po prostu wrócić znowu do tego, ale ten był całkiem, całkiem spoko. Teraz może odżywka. To była odżywka z Balei, jak widzicie. Odżywka, która w teorii miała o 80% zmniejszyć nam wypadanie włosów bodajże. Ja nie zauważyłam, żeby takie dawała efekty, żeby włosy nie wypadały. W każdym razie ładnie pachniała. Czy kupię ją znowu? Nie, myślę, że nie. Poszukam czegoś innego albo po prostu przetestuję z tych rzeczy, które jeszcze tam mam w zapasie. Teraz może straszna rzecz, a mianowicie żel pod prysznic z lawendą. To jest z firmy Yves Rocher. Ja ten żel pod prysznic dostałam w prezencie i powiem Wam, że to była droga przez mękę, żeby zużyć ten żel pod prysznic. Trochę mąż nawet mi pomagał, bo nie dawałam rady sobie z nim. Po prostu ten zapach to nie jest mój zapach zdecydowanie. I powiem Wam, że wydaje mi się, że mnie uczulał, aczkolwiek nie jestem pewna, więc tego <laughs> Wam nie powiem na 100%, ale naprawdę ten żel pod prysznic to była droga przez mękę i na pewno nie kupię go ponownie. Kupiłam sobie wersję z tego samego, tylko że wersję oczywiście grejpfrutową ostatnio, więc będę używała teraz pewnie tej grejpfrutowej. To był z Alverde ten nagietkowy, ta emulsja nagietkowa właściwie chyba to była do mycia twarzy ogólnie. Nie wiem, czego się po niej spodziewałam, bo słyszałam o niej same dobre rzeczy, więc chyba liczyłam, że będzie super, super ekstra. Niestety była taka sobie, w ogóle się nie pieniła, bo ona nie ma takich właściwości pieniących zupełnie. A jeśli chodzi o zmywanie twarzy, to średnia. Myślę, że była średnia.
Może teraz jakiś żel pod prysznic znowu, jako że ja dość dużo żeli pod prysznic zużywam jednak. To jest, jak widzicie, nie będę tutaj znowu kaleczyć tej nazwy. To była wersja limonkowo-bazyliowa. Nie wiem, co mnie podkusiło na ten zapach. On na początku jest fajny, potem męczący. Zużyłam, cieszę się. Kolejny żel pod prysznic. To jest wersja truskawkowa z tej samej firmy, jak widzicie. Ogólnie dużo ładniejszy zapach, zapach mi się podobał, ale sam żel no dawał radę, chociaż wiem, że z tej firmy są lepsze. Także truskawkowy to po prostu nie jest też jakiś szczególny mój zapach. Okej, teraz może takie to było duo, które dostałam w Glossy Boxie. To jest firma The Scottish Fine Soaps. I to jest szampon i odżywka. Właściwie to był szampon i odżywka. I powiem Wam, że szampon był bardzo, bardzo lejący. Jakoś szczególnie nie przypadł mi do gustu ze względu na to, że po prostu przelewał mi się przez ręce, ale jeśli chodzi o to, jak mył włosy i jak się pienił, to super, naprawdę super. Mogę Wam śmiało polecić, tylko ta konsystencja jest masakryczna, moim zdaniem. No i odżywka, która po prostu nie robiła nic z moimi włosami, więc nawet nie warto zbytnio o niej wspominać. Kolejny żel pod prysznic to jest wanilia i cytryna. To była limitowana wersja również z Yves Rocher. Jakoś przed świętami Bożego Narodzenia bodajże go kupiłam. I powiem Wam, że ten był całkiem ok. Ładnie pachniał, dość dobrze się pienił. Z tego byłam nawet zadowolona. Kolejna rzecz to był żel pod prysznic, również taki z pompką z Biedronki, z firmy Joanna. To jest wersja waniliowa. Bardzo, bardzo ładnie pachniał, bardzo podobał mi się jego zapach, dlatego się na niego skusiłam. Ale powiem Wam, że bardzo słabo się pienił. Myślałam, nie wiem, spodziewałam się, że będzie troszeczkę lepiej się pienił. Ja po prostu lubię, jak żele pod prysznic się dość intensywnie pienią. Ale tak to był ok, całkiem ok. Teraz może żel pod prysznic z paczki, którą dostałam od Gosi. To jest żel pod prysznic czarna porzeczka bodajże. Zużyłam go bardzo szybko, bo jest taki dość niewydajny, aczkolwiek to też nie było jakieś szczególnie duże opakowanie, bo tutaj tego było tylko 70 ml. Bardzo ładnie pachniał, bardzo mi się podobał zapach.
Ale taki bez szału, ale ogólnie fajny. Dla zapachu na pewno warto wypróbować. Teraz pokażę Wam puste opakowanie po wacikach aloesowych. To są te z Lilibet, moje ulubione, że tak powiem. Jeśli chodzi o to, czy różnią się czymś szczególnie od tych podstawowych, nie. Może trochę zapachem, ale nie zauważyłam, żeby były jakieś szczególnie aloesowe czy coś w tym stylu. Zużyć zużyłam. Ja po prostu lubię te płatki, używam właściwie tylko tych i uważam, że są całkiem ok. Tylko tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmiku, to jest tak z nimi, że wszystko zależy od szczęścia. Albo trafimy na opakowanie takie, gdzie te płatki będą się trzymały, że tak powiem, siebie nawzajem, albo po prostu zaczną nam się rozdwajać i po prostu wszystkie, wszystkie i to jest masakra. Aczkolwiek na pewno warto wypróbować. I teraz żel do mycia twarzy, to jest Eva Natura i to jest wersja oczyszczająco-łagodząca z koniczyną. I powiem Wam, że był całkiem ok, chociaż jakoś szczególnie się nie pienił, również, bo ja po prostu lubię, jak rzeczy się pienią. <laughs> Ale był całkiem, całkiem spoko. Zostały mi już tylko dwie rzeczy. Jedną z nich jest serum. Serum firmy Bałkan bodajże, czy jakoś tak się nazywa, to jest rosyjska firma. I powiem Wam, że to serum pięknie, naprawdę pięknie pachniało, ale kiedy je nakładałam, wydawało mi się, że moja skóra czuła taki niedosyt, po prostu bardzo szybko wchłaniała to serum i tak jakby odczuwałam potrzebę nałożenia go jeszcze raz i czasem nawet nakładałam je jeszcze raz, ale ono również, ta druga warstwa dość szybko się wchłaniała. No i powiem Wam, że nie zauważyłam jakichś spektakularnych rezultatów po prostu przy używaniu tegoż serum. No i ostatnia rzecz, która stanie się ulubieńcem, moim ulubieńcem wszechczasów na pewno, to jest masło do ciała. Masło do ciała z firmy Wellness and Beauty i to jest wersja mandarynka i jogurt. I powiem Wam, że no ten zapach jest niesamowity. Ja wiem, że zapach to jest bardzo indywidualna sprawa, jednemu po prostu się spodoba, drugiemu nie. Mi ten zapach bardzo się podoba. Ostatnio zastanawiałyśmy się z koleżanką, czym pachnie, bo ciężko było to nie jest na pewno jogurt i mandarynka, ale wpadłyśmy na to, że to jest zapach gumy balonowej Donald. Nie wiem, tak nam się wydawało. Najbardziej to podchodzi nam właśnie guma balonowa Donald. Super, ja to masło mogę Wam śmiało polecić. Na drugim miejscu oczywiście masło Shea, czy tam Shea, jak wolicie. Po prostu super, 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 same super, super. Okej. I to by było wszystko, to już wszystkie zdenkowane produkty. Torba jest już pusta.
No i już tam kolejne sięgają dna, więc niedługo pewnie znowu nagram projekt denko, a teraz już dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!